Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite'a. Ja już klikam graj. Tak jak mówiłem, pomęczymy sobie tego Fortnite'a, chociaż dzisiaj będzie ten odcinek trochę późniejszy. No, szczerze, naprawdę mam dużo na głowie. Jak to wszystko się gdzieś tam rozejdzie, to mam nadzieję, że będzie trochę tutaj więcej tych filmików, ale wiecie doskonale, jak to jest. Praca, jakieś inne obowiązki, no ale oczywiście filmik jak najbardziej będzie zaraz na kanale. I już nam się ładuje. Fajnie, fajnie, naprawdę powiem wam, że ostatnio wkręciłem się znowu w Fortnite'a, na pewno go trochę pomęczymy. Oczywiście dawajcie znak w komentarzach, czy wolicie jakąś inną grę, czy właśnie tego Fortnite'a pomęczymy. Jestem oczywiście bardzo otwarty na wasze sugestie. To co? No to do, do tej naszej sadzonki, zakładając, że ona tam jeszcze jest. Mam nadzieję, że nikt nie zerwał, nie popsuł, nie zniszczył jej. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. Widzicie, ostatnio mówiłem, że trochę poza filmikami może ponagrywam. Jak doskonale widzicie, <laughs> nic nie pograłem. No nie ma, no nie ma tego czasu, ale nie będziemy narzekać, teraz się relaksujemy, tak? Dokładnie się relaksujemy, mam nadzieję, że to dla was to jest taki sam relaks jak dla mnie przy tej grze. Jeśli tak, to wiecie doskonale co robić. Łapeczka, subskrypcja, jakiś komentarz. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe. No, tu jakieś sadzonki innych graczy. Na szaber pójdziemy potem. Tak może, o, żeby nie... A, damy radę. Okej, amunicja, dobra, chociaż raczej przydałaby się najpierw broń jakaś. Bardzo słabo. Z tą bronią tutaj nam dali. Minimalnie lepiej.
I mamy pierwszą likwidację. Dosyć się... Chłopie, cicho się nie zachowywałeś, tak? I to cię zdradziło. No dobra, chodźmy do tej naszej sadzonki. Czyżbyśmy mieli ją nawet zaznaczoną? No bardzo miło. Odchwaścimy. Grzybki sobie zjemy i o, nic nam tutaj nie mamy. Niestety nic. No trudno. A może ktoś szabrował? Nie, raczej nie, bo te mm, chwastów pewno by już nie było, co nie? Prawda, nie znam się aż tak na tej grze. Tak czy owak, zobaczymy, czy tu coś jest. Grzybki, same grzybki, ale też sobie je zużyjemy. Żeby mieć więcej osłony. Mm, tam ktoś jest. Tam ktoś chyba, nie? Coś mi tam mignęło. Pytanie, czy to tylko mi? Ha. Nie. Jeszcze zakładałem, że może właśnie ktoś uciekł na górę. Tego chciałem być w miarę cicho i tu go zaskoczyć, ale no nie ma, nie można zaskoczyć kogoś, kogo nie ma. Tam mi ktoś powie, jak ten wilk tu się dostał, to nie wiem. To było dziwne, że ten wilk był na dole. No dobra. Przebiegnijmy się jeszcze tutaj. Sprawdźmy, czy coś tu... Okej, fajna, fajna broń. Podoba mi się. Och, tylko jedna likwidacja. Mam nadzieję, że tu jeszcze dzisiaj jakieś zdobędziemy. Wow! I jest okazja.
I mamy, słuchajcie, drugą likwidację i to strzałem w głowę. Co prawda tu trochę wykorzystaliśmy okazję, bo tu dwóch się biło, tak. I przyszedł trzeci i skorzystał. A tu mamy... A nie, wydawało mi się, że mamy. Ła. Tak się mocno świeci. A bo to jest przecież ta nasza. <laughs> Ale zabłądziłem tutaj w tej grze. Dobrze, to weźmiemy sobie. Może będzie trzeba jeszcze wypić. Że nie ma jakiejś strzelby fajnej, nikt nie miał. No nie, no nikt nie miał. Działamy w złym kierunku, idę, gdzie ja idę? Tu trzeba iść. Tam ktoś jest. O ja, ilu ich? Dobra, mamy, jeszcze ten jeden został. No i pięknie, słuchajcie, ale tu była rzeź. Mam nadzieję, przynajmniej tak uważam, może tak nawet powinienem powiedzieć, że ten pożar, który tu wznieciłem, trochę nam pomógł, trochę ich zdezorientował. Szybko to sobie zjemy i uciekamy, bo burza. Ha! Uciekliśmy tutaj. Wyskoczyliśmy w górę, co prawda ten palnik, tak, jakiś mig-tig tutaj nam został tam na ziemi, ale znajdziemy sobie nowy, lepszy.
No ładnie, już ładnie, no naprawdę cztery likwidacje. Jestem z siebie dumny, szczególnie na tak, no bądź co bądź, nie ukrywajmy, niedzielnego gracza jakim jestem. Wiecie, że ja nie jestem jakimś takim esportowcem. Dobra. Co my tu dobrego mamy? O, no, to wygląda bardzo zacnie. Czy tak jest? O, jak najbardziej. Hmm, wezmę spray, jednak wezmę spray. Wiem, że tamtych apteczek było aż trzy, ale jednak ten spray no naprawdę działa bardzo szybko, tak? A tu jednak z apteczką faktycznie musimy te dziesięć sekund odczekać. Oj, proszę. No, jeszcze jakaś strzelba by się fajnie trafiła, to, to fakt. I perfekt, słuchajcie, sto na sto. sto na sto, wszystko przeładowane i teraz tylko szukać przeciwników. No i tam jakieś strzały są w oddali. Jeszcze trochę amunicji, bo faktycznie trochę mamy mało. Oczywiście idziemy tam, tak? Nie będziemy tutaj uciekać. Nie na tym ta gra polega. Tam są strzały, chociaż za bardzo też no, aż tam nie chcę iść, bo przecież oddalamy się od kręgu burzy. Tam się biją bandyci. To co? Czyż będzie znowu? Jako trzeci skorzystamy? I udało się. No i to nawet na tyle fajnie nam się udało, że musimy bardzo uciekać przed kręgiem burzy już. <laughs> Ale na tyle fajnie nam się udało, że zdobyliśmy te dwie likwidacje, tak? Nie było na zasadzie, że wiecie, najpierw czekaliśmy, aż jeden pokonał drugiego. Oczywiście jest to, wcale to nie jest zła taktyka, ja nie mówię, nie ganię ludzi, którzy mają taką taktykę, ale tutaj po prostu weszliśmy tak w ten ostrzał i zlikwidowaliśmy i jedną, i drugą osobę. No i mamy całe sześć likwidacji. No i pięknie, znowu już jesteśmy bezpieczni. W bezpiecznym miejscu. O, tak trzeba powiedzieć. Bezpieczni nie jesteśmy, bo jeszcze szesnastu graczy, czyli piętnastu ludzi, którzy w ogóle nie zawaha się tak, żeby nas tutaj ukatrupić. Nie zbieram tego, nie ma sensu. Mamy lepsze tutaj. Zatankujemy w razie W, jakby trzeba było gdzieś daleko jechać tym gruchotem, bo to auto no nie zachwyca, ale pojechać sobie pojedziemy. Patrzcie, tu jakie ładne auto, ja takim gruchotem, nie? Aż się prosi, żeby to podpalić, na bank ktoś tam jest. O, cię! Uuu! No to nas zlikwidowali, tak. Znowu to była bitwa, ale aż jestem bardzo ciekaw, kto wygra tutaj. Oczywiście kibicuję tutaj pani dokładnie z dziewiętnastym numerem, tak. No bo to oznacza, że przegraliśmy z jakąś taką lepszą postacią, tak, ze zwycięzcą. O i... Pięknie. Życzę jej wygranej, ale nie będziemy tak długo tutaj czekać i oglądać, czy ona zwycięży. Myślę, że już czas się pożegnać na dziś. No, ale nie żegnać, bo przecież jeszcze nie raz zagramy sobie w Fortnite'a, w Dreamfalla, mamy do dokończenia jeszcze Dreamfalla, no i na pewno będzie jeszcze wiele, wiele innych gier. Staram się co i parę dni, co jakiś czas zdrapać również zdrapeczki lotto, na które też serdecznie zachęcam, tak? Trochę takich emocji, trochę mniej wirtualnych, bardziej realistycznych. Jeżeli wam się podobał dzisiejszy odcinek, serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku na dole, zostawienia łapeczki w górę, jakiś komentarz pod filmem. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!